Wydarzenia dla tych, którzy pozostaną na ziemi. Najpierw sprawdzimy, czym jest porwanie Kościoła i kiedy nastąpi. Badanie tego zjawiska pociąga za sobą kontrowersyjne interpretacje i międzykulturowe odniesienia. Zaczniemy od Biblii. Zdaniem wielu biblijnych egzegetów przeniesienie wiernych zapowiada kilku proroków w obydwu testamentach, Starym i Nowym. Ponoć apostoł Paweł obiecał ten cud wczesnym chrześcijanom w 53 roku. My żywi i pozostawieni wraz z nimi będziemy porwani w powietrze na obłoki naprzeciw Pana i w ten sposób zawsze będziemy z Panem.
Paul talks about people being gathered up.
Paweł mówi o zabraniu ludzi.
And gathered up in the Greek means to be snatched, grabbed suddenly.
To greckie słowo oznacza nagłe pochwycenie i zostało przetłumaczone na łacinę jako rapturo.
And it's translated into Latin as rapturo, where we get the word rapture. We shall not all die, he said, but we shall all be changed in a moment, in the twinkling of an eye.
Nie ze szczętem umrzemy, lecz będziemy przemienieni w okamgnieniu. Z tych krótkich biblijnych aluzji bierze się pomysł o ludziach uniesionych do nieba.
In terms of Christian theology, this is an idea that's really articulated only in the last couple hundred years.
W teologii chrześcijańskiej ta koncepcja pojawia się dopiero w ostatnich 200 latach.
How is this possible?
Czy jest to możliwe?
It's based on very thin biblical evidence.
Opieramy się na bardzo kruchych dowodach biblijnych. Niektórzy wierzą, że dowody biblijne są nie do odparcia. Wśród cytowanych przez nich ustępów jest proroctwo Jana z Patmos w Księdze Objawienia, napisanej około roku 68. Skoro zachowałeś nakaz mojej wytrwałości, i ja cię zachowam od próby. Ten urywek mówi o ważnym zagadnieniu, które od wieków budzi spory. Czy szczerze wierzący zostaną w niebo wzięci przed katastrofami apokalipsy, zwanej też okresem ucisku, czy też doświadczą przeniesienia po jego przetrwaniu?
Pre-tribulation rapture essentially teaches that the rapture happens before what the Bible calls the Great Tribulation, a 7-year period of trial that comes upon the earth.
Pretrybulacyjne wniebowzięcie wydarzy się przed biblijnym wielkim uciskiem, siedmioletnim okresem próby. Posttrybulacjoniści twierdzą, że przeniesienie nastąpi pod koniec wielkiego ucisku, gdy Jezus powróci, żeby panować na ziemi.
Post-tribulation theory suggests that the rapture happens at the very end of the Great Tribulation, when Jesus returns to rule and reign upon the earth.
Wierzący nie są jednomyślni co do tego, czy cnotliwi zostaną zabrani przed czy po okresie ucisku. Te sprzeczne teorie wywołują spory, bo koszmary opisane w Księdze Objawienia ominą w niebo wziętych tylko wtedy, gdy porwanie Kościoła wydarzy się przed wielkim uciskiem.
Jesus says, I will keep you from the hour of darkness that will fall upon the world.
Jezus mówi, uchronię was przed godziną ciemności, która spadnie na świat.
He says, I will keep you from, not I will bring you through it or protect you through it, but I will keep you from it.
Mówi, uchronię, nie przeniosę was przez nią, co jednoznacznie wskazuje na wniebowzięcie.
And thus, that is a pretty clear indication of the rapture.
Wielu chrześcijan wierzy w pretrybulacyjne porwanie Kościoła. Inni są przekonani, że wniebowzięcie nastąpi dopiero, gdy ludzkość przetrwa grozę wielkiego ucisku.
When Christ comes down into the clouds of the sky, he's left heaven.
Kiedy Chrystus schodzi na obłoki, opuszcza niebiosa.
So if he's come down from heaven, it's time to restore him, which means he will not come down pre-tribulation.
Gdy zstępuje z nieba, nadchodzi pora na odbudowę wszystkiego, zatem nie może zstąpić przed okresem ucisku.
I believe that the pre-tribulation rapture actually holds more water than the post-tribulation rapture for a number of reasons.
Sądzę, że pretrybulacyjne wniebowzięcie jest bardziej logiczne niż posttrybulacyjne z wielu powodów.
For example, the post-tribulation rapture has a timing problem where Jesus comes down upon the earth and he snatches his believers up to heaven, but then he comes back down to earth to rule and reign.
To drugie stwarza problem czasowy, bo Jezus schodzi na ziemię i porywa wierzących do nieba, ale potem wraca, żeby panować nad światem.
So he's sort of two places at one time, which doesn't make a lot of sense, and that gives more credibility to the idea of a pre-tribulation rapture.
Jest w dwóch miejscach jednocześnie, co nie ma sensu. Bardziej wiarygodne jest wniebowzięcie posttrybulacyjne, ale to kwestia interpretacji.
But it really is a matter of interpretation.
Pre-tribulation rapture is more popular today, even though post-tribulation rapture idea is more popular in the past.
Przeniesienie pretrybulacyjne jest dziś bardziej popularne, mimo że posttrybulacjonizm był rozpowszechniony w przeszłości.
I think it has a lot to do with the American worldview, sense of almost entitlement that we're too good to go through this time of wrath.
Ma to związek z amerykańskim światopoglądem. Jesteśmy zbyt dobrzy, żeby spadł na nas gniew Boży. Czy inne religie lub systemy wierzeń nawiązują do wniebowzięcia? Badacze odkryli pewne podobieństwa. Choć nikt nie rozwiązał kwestii czasu, inne kultury dostarczają kontekstu dla tego, co obiecuje Księga Objawienia. Islam naucza, że wyznawcy Allaha znajdą schronienie u proroka Mahometa, osłonięci przed wichrem zniszczenia, który zabije wszystkich pozostałych.
Islam holds very similar ideas about the last days as does Christianity.
Islam i chrześcijaństwo prezentują podobne poglądy o dniach ostatnich. Nic w tym dziwnego, bo islam wyłonił się z chrześcijańskiego kontekstu.
Now, this is not surprising. Islam emerges out of a very Christian context.
Mahomet doskonale znał tę religię i korzystał z wielu pism chrześcijańskich.
Muhammad would have known of Christianity very well. And Muhammad uses many of the Christian texts.
Wydarzenie podobne do wniebowzięcia występuje też w proroctwach Indian Hopi. Ich tradycje przedstawiają koniec świata jako dzień oczyszczenia, w którym odlecą oni na inne planety w statkach bez skrzydeł.
The Hopi had predicted it would be a time of unrest and chaos and disorder.
Hopi przewidzieli, że będzie to czas niepokojów, chaosu i nieładu.
And I think, again, if you look at the news, we're seeing that.
Widzimy to w wiadomościach. Niektórzy przyznają, że przynajmniej w tych kwestiach proroctwa są zbieżne. Czy istnieje też zbieżność między proroctwami i bieżącymi wydarzeniami, które sygnalizują, że wniebowzięcie i koniec dni są już bliskie? Jeśli tak, co czeka tych, którzy pozostaną na ziemi? Ci, którzy wierzą w porwanie Kościoła, wypatrują znaków wskazujących, że nagłe zniknięcie wierzących może nastąpić niebawem.
Nagłe zniknięcie milionów ludzi z powierzchni ziemi byłoby niezwykłe.
It's a very complex, multi-layered issue within Christian thinking today.
We współczesnej myśli chrześcijańskiej to bardzo złożone, wielowarstwowe zagadnienie.
However, the power of this idea is very attractive.
Jednak ta idea jest bardzo atrakcyjna. Atrakcyjna dla jednych, przerażająca dla drugich.
People who are left behind and realize that their own loved ones have disappeared, I think will be the most horrified people on earth.
Ci, którzy pozostaną i uświadomią sobie, że ich bliscy zniknęli, będą śmiertelnie przerażeni.
And then the question will be, is it too late for me?
Postawią sobie pytanie, czy dla mnie jest już za późno? Dokładne określenie, czy wniebowzięcie nastąpi wkrótce, to fundamentalne wyzwanie. Niektórzy wskazują na proroctwo Jezusa Chrystusa w Ewangelii Świętego Mateusza.
Jesus tells his disciples
Jezus mówi swoim uczniom, że wydarzy się kilka rzeczy.
that a number of things are going to happen.
Każe im wypatrywać znaków zwiastujących Jego powtórne przyjście, koniec epoki, sąd ostateczny i przekazuje im przypowieść.
He gives them signs to look for in regard to his second coming, the end of the age, the judgment that was going to take place. And then he gives them a parable.
Gdy gałązka figowego drzewa staje się soczysta i liście wypuszcza, poznajecie, że zbliża się lato. Tak samo i wy, kiedy ujrzycie to wszystko, wiedzcie, że blisko jest. To znak, który powie wierzącym, że czasy ostatnie są bliskie. Według niektórych uczonych drzewo figowe jest metaforą Izraela. Rozkwitanie drzewa figowego symbolizuje odrodzenie Izraela jako państwa w 1948 roku. Zaprawdę powiadam wam, nie przeminie to pokolenie, aż się to wszystko stanie. Ponoć znaczy to, że porwanie Kościoła i koniec dni nastąpią niebawem, zanim odejdzie pokolenie, które widziało odrodzenie Izraela, czyli w ciągu dziesięcioleci lub nawet lat. Inni bibliści utrzymują, że drzewo figowe nie przedstawia Izraela, lecz tylko cykl przyrody. Na dowód cytują inną przypowieść Chrystusa.
In Luke, he says, when you see all the trees bloom, you know that summer is near.
Jezus mówi, kiedy zobaczycie zieleniące się drzewa, wiecie, że zbliża się lato.
It's not fig tree. Kind of messes up the interpretation that the fig tree represents Israel.
Nie należy utożsamiać drzewa figowego z Izraelem. Mimo tych różnic w interpretacji wielu chrześcijan sądzi, że wniebowzięcie nastąpi tuż przed siedmioletnim okresem niewyobrażalnego zamętu zwanego trybulacją. Wierzą oni, że ten szokujący fenomen może zapoczątkować pierwszą falę niepokojów.
Suddenly, there would be
Nagle zapanują harmider, chaos i panika.
panic. That would be a normal response.
The day after the rapture, the grocery stores are going to be so bombarded, there will be nothing on the shelf within hours.
Dzień po wniebowzięciu sklepy spożywcze przeżyją oblężenie. W ciągu godzin produkty znikną z półek.
And the only thing the police will be able to do instantly is clear the streets and call martial law.
Policja będzie musiała oczyścić ulice, wprowadzić stan wyjątkowy i godzinę policyjną.
And they'll have to put in effect a curfew.
Będą zatrzymywać ludzi. Nikt nie będzie mógł wyjść z domu po zmierzchu.
They'll stop people. Nobody will be able to leave their houses after dusk.
To będzie piekło na ziemi.
I mean, it's gonna be hell on earth.
I can imagine there being looting and pillaging, just as there is in war situations or rioting situations.
Dojdzie do szabru i grabieży, jak podczas wojny lub rozruchów. Po wniebowzięciu pozostaną miliony opuszczonych domów i przedsiębiorstw, tak jak po huraganie Katrina w Nowym Orleanie.
Przeciążone służby ratunkowe będą reagować tylko na największe zagrożenia, przypominające pożary, które nękały wielkie połacie Los Angeles.
Emergency managers have to make some tough decisions because their goal is to save lives and save property and not lose their firefighters in the process.
Kierownicy drużyn ratowniczych będą podejmować trudne decyzje, ponieważ ich zadaniem jest ochrona życia i dobytku ludzi, a nie tracenie strażaków.
This is where the crown lies heavy for those at the head of emergency operations.
Na szefach operacji ratunkowych spocznie wielka odpowiedzialność. Jeśli zaginą tysiące osób i ratownicy będą wyczerpani, koszmar się pogłębi.
They're going to be angry.
Ogarnie ich złość, będą niezadowoleni.
There's going to be resentment. The extra hours is going to cause problems with concentration.
Przemęczenie osłabi ich koncentrację. Dla milionów ludzi, którzy pozostaną po porwaniu kościoła, grozę spotęgują liczne wypadki i ich ofiary. Zmotoryzowani znikną zza kierownic swoich pojazdów, co doprowadzi do ogromnych karamboli. Wraki pojazdów zablokują wszystkie drogi. Utworzą się gigantyczne korki.
One of the things that we've become very dependent upon in this country and across the world is our mobility.
Jedną z rzeczy, bez których nie możemy się obejść w Ameryce i na całym świecie, jest nasza ruchliwość.
So if you had an event that effectively closed a lot of roadways, we would have some real challenges.
Zamknięte drogi będą dla nas prawdziwym wyzwaniem.
In a time of unprecedented chaos, confusion, when you don't know where these people went, why they're gone, what happened to them, you're wondering, did something horrible happen to them?
W tym okresie niesamowitego chaosu i zamieszania zaczniemy się zastanawiać, co stało się z tymi wszystkimi ludźmi, gdzie zniknęli, czy przydarzyło im się coś strasznego, czy zostali porwani, gdzie są nasi bliscy, kto zastąpi nieobecnych.
Were they kidnapped? What happened to all of these loved ones? And who's going to fill the gaps? You're talking about huge gaps. We're going to have to compensate.
Jeśli dojdzie do wniebowzięcia, niektórzy piloci i kontrolerzy lotów znikną.
I mean, if this happens during rush hour and people disappear from behind the wheel of their car, airline pilots disappear out of the cockpit, bus drivers, whatever, people who work in the power companies, police officers, firemen, it's going to be awful.
Jeśli nastąpi to w czasie godzin szczytu, ludzie znikną zza kierownic swoich aut, piloci z kabin samolotów. Kierowcy autobusów, pracownicy elektrowni, policjanci i strażacy zdematerializują się. Będzie strasznie, zdarzą się rzeczy niewyobrażalne.
And all the things that you could imagine happen will happen. It'll be the most terrifying thing happen in the history of mankind.
Będzie to najbardziej przerażające wydarzenie w dziejach ludzkości. Służby ratownicze będą bezradne.
When you're dealing with paramedics, people who are in the caring professions, doctors, nurses, healthcare professionals, one of the things that happens when they're in situations of overwhelming stress is something called compassion stress or compassion fatigue.
Personel paramedyczny, lekarze, pielęgniarki, pracownicy służby zdrowia poddani ogromnemu obciążeniu padną ofiarą wtórnego zespołu stresu pourazowego. Mimo starań ludzi chaosu nie da się opanować. Zgodnie z przepowiednią świat będzie podejmował daremne wysiłki, żeby zrozumieć i uzdrowić sytuację.
And I think the news media will probably try to explain it away from some natural or scientific
Media będą próbowały uzasadnić wszystko przyczynami naturalnymi.
Government officials might explain it away as a terrorist attack using some kind of newfangled technology that we've heretofore is unheard of.
Przedstawiciele rządów będą mówić o ataku terrorystów używających nieznanej dotąd nowoczesnej technologii. Jeśli proroctwo o porwaniu Kościoła ziści się, następstwa będą niewyobrażalne. W okamgnieniu miliony ludzi znikną z powierzchni ziemi. Ci, którzy pozostaną, będą zdezorientowani i przerażeni. Jednak nie wszyscy wierzą, że wniebowzięcie należy traktować dosłownie i że odliczanie do apokalipsy już się rozpoczęło. Teksty podlegają interpretacji. Niektórzy sądzą, że sprawiedliwi znikną nagle, bez względu na to, gdzie są i co robią.
The rapture actually speaks to people's emotions, which is one of the reasons why it's so hotly contested.
Porwanie Kościoła przemawia do ludzkich emocji, dlatego jest przedmiotem tak gorących sporów.
There are people who just want to see their kids grow up.
Ludzie chcą widzieć, jak dorastają ich dzieci, jak ich synowie i córki zakładają rodziny.
They want to see, their sons and daughters get married. And a lot of people feel like they don't want the rapture to happen immediately.
Nie pragną, żeby wniebowzięcie nastąpiło szybko. Większość biblistów utrzymuje, że ten podział na wybranych i odrzuconych tylko pogłębia współczesne konflikty społeczne.
One of the most troubling aspects of this obsession with Bible prophecy is its divisiveness, the way that it's used to tar people as evil and to identify a few of us as good, those who will survive, and to be obsessed with drawing lines that separate people instead of working for a society that unifies and takes care of people.
Najbardziej niepokojącym aspektem tej obsesji na tle biblijnego proroctwa jest to, że dzieli ono ludzi na złych i dobrych. Separuje ich, zamiast jednoczyć we wspólnej pracy na rzecz społeczeństwa. To ziemia obiecana. Inni niecierpliwie czekają na wniebowzięcie, ufni, że Bóg ich uratuje. Według niektórych interpretacji Nowy Testament mówi, że miliony zmarłych także z martwych wstaną w owym czasie. Sam bowiem Pan zstąpi z nieba na hasło i na głos Archanioła i na dźwięk trąby Bożej, a zmarli w Chrystusie powstaną pierwsi. Zdaniem niektórych ten urywek z pierwszego listu do Tesaloniczan oznacza, że każdy, kto umarł wierząc w Chrystusa, zostanie wskrzeszony.
People that are in the dust of the earth are raised to life.
Ludzie, którzy są w ziemskim prochu, powrócą do życia.
So you get this picture that people are popping out of graves to meet the Lord in the air, this resurrection of the dead.
Mamy tu obraz nieboszczyków wyskakujących z grobów, żeby spotkać się z Panem w powietrzu, czyli zmartwychwstanie.
The question is, will we see actual corpses in graveyards just rising into the sky and people flying up from their graves?
Ciekawe, czy zobaczymy na cmentarzach zwłoki wylatujące z grobów ku niebu. Sceptyków nie brakuje, lecz jeśli porwanie Kościoła się wydarzy, oznacza to nagłe zniknięcie milionów ludzi, co wywoła chaos i zniszczenie. Po bezpośrednim wstrząsie rozpoczną się długofalowe skutki wniebowzięcia.
Szpitale będą przepełnione. Lekarze nie wykonają procedur segregacji medycznej START.
Triage is a French word that means to turn things into threes, and it's a prioritization system.
System START pozwala uszeregować poszkodowanych według zagrożenia.
And the idea is there are some people who are already dead, or no matter what you do to save them, the chance of their survival is very, very low.
Osoby w bardzo ciężkim stanie zapewne umrą, bo ich szanse na przeżycie są nikłe. Lżej ranni mogą otrzymać pomoc później.
And then you have another group of people who are wounded, but they can get treatment at some point later, a broken limb or something like this, where if you don't get treatment within the first hour, you're still going to live.
Jeśli masz złamaną kończynę i nie zobaczysz lekarza przez pierwszą godzinę, przeżyjesz. Inni ranni bez natychmiastowej interwencji medycznej prawdopodobnie zginą.
And then there's another group of people that if they don't get immediate intervention, they'll probably join those who have perished.
What's very critical during those times is for the caregivers to debrief what's going on and to give each other support, to give each other accolades, because they're being heroic under difficult situations.
W tych trudnych chwilach członkowie personelu medycznego powinni mieć dokładny obraz sytuacji i wspierać się nawzajem, ponieważ będą musieli dokonywać heroicznych czynów. Policja nie zdoła ochronić ludzi.
Do police then cordon off a portion of town and say, you're on your own, we can't really deal with it?
Czy policjanci oddzielą kordonem część miasta i powiedzą: radźcie sobie sami, nie możemy wam pomóc?
No. They do have to make strategic decisions about how can we deploy the resources that we have available to do the best job of serving and protecting our citizenry.
Nie. Muszą podjąć strategiczne decyzje i rozdzielić dostępne zasoby, żeby jak najlepiej ochronić obywateli. W tym wyimaginowanym świecie po wniebowzięciu wielu uświadomi sobie, być może za późno, że muszą polegać na sobie.
All the services we're used to, all the peace and tranquility and convenience of travel and communication, all that's going to be up for grabs.
Wszystkie usługi, do których przywykliśmy, wszystkie udogodnienia w podróżowaniu i komunikacji będą szwankować. Jeśli nastąpi porwanie Kościoła, struktura społeczna zacznie się rozpadać.
You lived in an area we all have where there's been a brownout or a blackout,
Jeśli ktoś przeżył kilkudniową przerwę w dostawie energii elektrycznej i wszystko w lodówce mu się popsuło, a w kranie zabrakło wody, mógł poczuć się, jakby cofnął się o 100 lat.
where lightning has maybe taken power out for a day or two. Some people live through this for a week or two, and everything in the freezer gets spoiled, and people don't have water, and so it's like they're living a century ago instead of having plumbing indoors and all that type of thing.
To tylko przedsmak chaosu, który nastąpi, gdy zniknie tyle ludzi.
That's going to be just a tiny little taste of the chaos that will ensue when so many people are gone.
Gdy dojdzie do wniebowzięcia, wielkie miasta mogą stać się obszarami klęski żywiołowej.
If the governor does proclaim a state of disaster, they can then access National Guard resources.
Jeśli gubernator ogłosi stan klęski żywiołowej, wkroczy Gwardia Narodowa, która zajmie się logistyką, transportem i innymi dziedzinami, w których armia jest bardzo skuteczna.
And that's most often done to facilitate logistics, transportation, and some of those other elements that the Army is so very good at.
W tej hipotetycznej sytuacji zasoby szybko się wyczerpią.
I would say a lot more people would live off land.
Mnóstwo ludzi zacznie utrzymywać się z roli.
It'll be a desperate struggle for survival.
Będą rozpaczliwie walczyć o przeżycie. Jeśli nieszczęścia spowodowane wniebowzięciem przypisze się innym, może być jeszcze gorzej.
The disappearance of a mass number of people would most certainly put the world into chaos.
Zniknięcie ogromnej liczby ludzi pogrąży świat w chaosie.
Czy proroctwa Biblii, Islamu i Indian Hopi przepowiadają to samo niesamowite wydarzenie? Jeśli Biblia się nie myli, po wniebowzięciu pojawi się tajemnicza postać, która wywoła globalny zamęt i doprowadzi do końca świata. Jeśli porwanie Kościoła zdarzy się naprawdę, miliony ludzi nagle znikną. Zdaniem niektórych ten fenomen będzie tylko początkiem końca dla tych, którzy pozostaną na ziemi. Jeśli wniebowzięcie jest pierwszym etapem okresu wielkiego ucisku, jakiego ciągu zdarzeń możemy się spodziewać? Niektórzy badacze Biblii widzą wskazówki na temat przebiegu proroctwa w Ewangelii Świętego Mateusza, który zapisał słowa Jezusa sprzed 2000 lat. Wtedy dwóch będzie w polu, jeden będzie wzięty, drugi zostawiony. Dwie będą mleć na żarnach. Jedna będzie wzięta, druga zostawiona.
The normal human response to large groups of people that you know and love and are attached to suddenly leave without the ability to say goodbye, without the ability to understand what happened, it would be devastating.
Gdy ludzie, których znamy i kochamy i do których jesteśmy przywiązani, nagle odejdą bez pożegnania i wyjaśnienia, będziemy zdruzgotani.
The end times is going to be taken by a rapture, usually then by 7 years of tribulation or the trying of those who are left behind.
W czasach ostatnich po wniebowzięciu nastąpi 7 lat ucisku albo próby dla tych, którzy pozostali. Owa próba obejmie głód, wojnę, zamieszki, wszelkie zbrodnie niegodziwców i klęski żywiołowe.
The trying can involve famine and war and riots and all kinds of crimes of the wicked on earth, as well as natural disasters.
Biblia mówi, że po wniebowzięciu wiernych krwawe prześladowania i globalna katastrofa zdziesiątkują ludzkość. Zapowiadają to wizję proroka Izajasza. Wasze przymierze ze śmiercią zostanie zerwane.
It will be a time of terrible judgment.
Przyjdzie czas strasznej kary, czas grozy.
So it's going to be a time of horror.
Czas kary i wojny przepowiedziany w Księdze Objawienia to siedmioletnia epoka okropności zwana trybulacją. Poprzedzi ją pojawienie się charyzmatycznego światowego przywódcy, bestii, człowieka złego i podstępnego, w którym inni prorocy rozpoznają Antychrysta.
I think the rapture sets up the appearance of the Antichrist in a dramatic way.
Porwanie Kościoła poprzedza pojawienie się Antychrysta. Powstały chaos będzie mu na rękę, bo przerażeni ludzie zaczną szukać kogoś, kto oszczędzi im cierpień.
And it becomes very useful to him because of the chaos that ensues. People are going to be so terrified. They're going to be looking for somebody to save them from this horror.
Antychryst jest często utożsamiany z pierwszym z czterech jeźdźców Apokalipsy.
And he rides out as a conqueror, bent on conquest.
Przybywa on jako zwycięzca spragniony triumfów.
I mean, we're talking about the greatest villain of all time, and yet he's so attractive and persuasive and articulate that people think he's God.
Ten największy łajdak wszechczasów jest tak atrakcyjny, przekonujący i elokwentny, że ludzie biorą go za Boga.
He's a political leader. He's a military commander.
Jest przywódcą politycznym, wodzem, dyplomatą i brutalnym, złym człowiekiem.
He's a diplomatic leader. And he's a violent, evil person.
Interpretatorzy proroctwa twierdzą, że Antychryst pokaże ludzkości swoje niewyobrażalne okrucieństwo i doprowadzi świat do upadku.
The Antichrist is probably here.
Antychryst już tu jest.
And this man may not even know he is the Antichrist.
Choć ten mężczyzna zapewne nie wie, że nim jest. Wielu sądzi, że proroctwo dni ostatnich zaczyna się spełniać, bo globalne katastrofy zbierają coraz obfitsze żniwo wśród ludzi. Księga Objawienia mówi też o wielkich klęskach żywiołowych w okresie ucisku. I nastąpiły błyskawice, i głosy, i gromy, i nastąpiło wielkie trzęsienie ziemi. Pierzchła każda wyspa, i gór już nie znaleziono, i grad ogromny spadł z nieba na ludzi.
Everything seems to be bigger and more dramatic than ever before.
Wszystko wydaje się być większe i bardziej dramatyczne niż dawniej.
Natural disasters seem to be more intense.
Klęski żywiołowe są bardziej intensywne. Wyrafinowany sprzęt naukowy i sprawne relacje telewizyjne wywołują wrażenie, że obecnie jest więcej trzęsień ziemi niż dawniej. W 2009 roku katastrofalne podmorskie wstrząsy spowodowały tsunami i osunięcia ziemi, które zabiły ponad 1000 osób w Indonezji i na wyspach Samoa.
Recent research done in La Jolla, California shows that if a large enough earthquake were to happen along southern San Andreas, it could trigger supervolcanic eruption at Long Valley.
Najnowsze badania w La Jolla w Kalifornii pokazują, że silne trzęsienie ziemi w rejonie uskoku San Andreas może wywołać wybuch superwulkanu w Long Valley.
I mean, not only would we be dealing with a major disaster that would economically cripple the United States, but something that could trigger a global disaster.
Tak wielka katastrofa sparaliżuje gospodarkę Stanów Zjednoczonych i spowoduje globalną katastrofę. Czy seria kataklizmów w ostatnich latach wspiera tezę, że porwanie Kościoła jest bliskie?
Some people believe that we're in the last days because of all the sinfulness of the world, the degeneration of morals, the decay of society, the troubles in the Middle East.
Niektórzy wierzą, że nadeszły dni ostatnie, bo świat jest grzeszny, moralność upada, społeczeństwo się degeneruje, narastają konflikty na Bliskim Wschodzie.
Historically, you look at the Middle East and it's always been in trouble.
Historycznie rzecz biorąc, Bliski Wschód zawsze sprawiał kłopoty, zawsze były tam konflikty.
There's always been conflict there.
To nie są oznaki dni ostatnich.
These are not signs of the last days.
To, że teraz sprawy źle wyglądają, nie znaczy, że spełnia się biblijne proroctwo.
Just because things are bad now does not mean it's a fulfillment of Bible prophecy.
Wielu wierzących we wniebowzięcie wciąż wypatruje na Bliskim Wschodzie znaków wskazujących, że proroctwo zbiega się z ostatnimi wydarzeniami.
What's intriguing about Mahmoud Ahmadinejad, the president of Iran, is that he believes that we are in fact living in the last days of history.
Co ciekawe, Mahmoud Ahmadinejad, prezydent Iranu, wierzy, że żyjemy w ostatnich dniach dziejów. Obejmując swój urząd latem 2005 roku powiedział, że za kilka lat powróci islamski Mesjasz, Mahdi, zwany dwunastym lub ukrytym imamem.
He said, upon coming into office in Iran in the summer of 2005, that we were probably just 2 or 3 years away from the return of the Islamic Messiah known as the Mahdi, or the 12th Imam, or the hidden Imam.
Wiele religii przewiduje katastrofalny koniec świata z powodu globalnej wojny nuklearnej. Taką apokalipsę może nam zgotować pobożny mąż stanu, który uważa, że spełnia święte proroctwo.
For the first time in human history, you have the leaders of a country feverishly trying to build, buy, or steal nuclear weapons and the missiles to deliver them, with a theology, an end times theology, that's driving them to create a genocide in the world.
Pierwszy raz w dziejach ludzkości mamy przywódcę kraju, który gorączkowo próbuje zbudować, kupić lub wykraść broń jądrową i rakiety, żeby w imię teologii końca czasu wykorzystać je do ludobójstwa na światową skalę. Nigdy przedtem się to nie zdarzyło. Nie możemy być pewni, że jest to wydarzenie profetyczne, ale na pewno apokaliptyczne.
We've never seen this happen before. We can't say for certain that it's prophetic, but it's certainly apocalyptic.
Nasuwa się pytanie, co będzie dalej?
And the question becomes, what happens next?
Jeśli potraktujemy Biblię dosłownie, Księga Objawienia jasno przedstawia przyszłość ludzkości i pojawienie się Antychrysta.
People will die. And so whether mobs are incited or they're thrown into the furnace or they're thrown to the lions or they bring back the guillotine, I don't know exactly, but it'll be gruesome.
Ludzie będą umierać, zabijani przez podburzone tłumy, wrzucani do pieców, wciskani lwom na pożarcie lub gilotynowani. Nie wiadomo dokładnie, ale będzie to makabryczne. Apokalipsa świętego Jana mówi, że nawet ci, którzy nie będą czcić Antychrysta, nie mają gwarancji przeżycia.
They're probably going to have to set up their own individual system with fellow believers, if they're going to share it with each other and making things to do that with each other and that sort of thing.
Zapewne poszukają wsparcia u swoich współwyznawców. Będą wytwarzać żywność i dzielić się nią między sobą. Poszukają bezpiecznych kryjówek.
It could be that some of them are going to have to try to hide out places.
Bez wątpienia ludziom będzie ciężko.
So it's going to be difficult for people and a real challenge to them. There's no doubt about it.
Niszczycielskie wydarzenia zaplanowane przez Antychrysta, jak zapowiada Księga Objawienia, osiągną kulminację w chwili powrotu Chrystusa. Niektórzy wierzą, że powrót Mesjasza może okazać się zgubny dla ludzkości, jako że Jezus porównał swoje powtórne przyjście do potopu Noego.
Jesus went on to say that in the days before the flood, they were eating and drinking, marrying and giving in marriage until the flood came and took them all away.
Jezus powiedział, że w dniach przed potopem ludzie jedli i pili, brali śluby, aż nadeszła wielka woda i zabrała ich wszystkich.
So shall also the coming of the Son of Man be.
Podobnie będzie wyglądało powtórne przyjście Syna Człowieczego.
Now the question is, which group of people did the flood take away from the earth?
Jaką grupę ludzi potop zmył z ziemi?
It was all the unsaved, the wicked people that were taken from the earth in judgment by the flood.
Tych niezbawionych i nikczemnych. Ci, którzy wierzą w porwanie Kościoła, twierdzą, że tak jak w czasach Noego i potopu, to cudowne wydarzenie oszczędzi wiernym bólu i smutku ostatecznej apokalipsy. Ci, którzy nie zostaną zabrani, będą zazdrościć umarłym. Według biblijnego proroctwa miliony ludzi na całym świecie znikną w trakcie porwania Kościoła. Nagle przemienieni w formę duchową unikną cierpień wielkiego ucisku i apokalipsy.
There are a lot of people out there who believe that the rapture is a fairy tale.
Wielu ludzi sądzi, że przeniesienie to bajka.
You have people flying up into the sky and graves opened, and it just sounds like a crazy story.
Ludzie wylatujący z otwartych grobów ku niebu? Brzmi to jak majaczenie szaleńca. Miliony osób, które akceptują wniebowzięcie i spodziewają się go niebawem, są rozdarte między oczekiwaniem i lękiem. Porwanie Kościoła rozpocznie Armagedon, który zakończy się walką Jezusa z szatanem o dusze ludzi.
The rapture is both a terrible event, horrible event, undescribably horrible event, and also at the same time an undescribably thrilling, joyous occasion, depending upon which side one stands as an individual.
Porwanie Kościoła to wydarzenie przerażające, a zarazem ekscytujące i radosne, w zależności od tego, po której stronie się stoi. Jeśli to zjawisko nastąpi, czy ci, którzy pozostaną, żeby zmierzyć się z grozą wielkiego ucisku, mają jakąś nadzieję na przeżycie?
I'm not sure that it's possible for somebody to have much hope during the tribulation when their loved ones have gone, when all these judgments are being rained down and there's such chaos and terror.
Nie jestem pewien, czy w czasie trybulacji będzie jakaś nadzieja dla ludzi, gdy ich bliscy znikną, gdy spadnie deszcz kar, gdy ogarną ich chaos i przerażenie.
This will be worldwide.
Rozleje się to na cały świat.
In fact, in one of the prophecies says that at one point during the tribulation, the entire world has an earthquake that levels the mountains and puts the entire earth on the same distance above sea level.
Jedno z proroctw mówi, że podczas wielkiego ucisku cała ziemia zadrży, góry się zapadną, a niziny wypiętrzą na tę samą wysokość ponad poziom morza. Zdaniem niektórych egzegetów Księga Objawienia opisuje przerażającą serię katastrof. Pandemia zabije miliony osób, zmiana klimatu przyniesie nieznośny skwar, trzecia część wód zostanie skażona.
There are a number of signs that Jesus and the Hebrew prophets and the New Testament apostles lay out that will be indicators that we are in the last days and the return of Jesus is coming.
Jezus, hebrajscy prorocy i apostołowie wskazują na znaki, które uprzedzą nas, że zbliżają się dni ostatnie i powrót Jezusa. Będą to wojny i pogłoski o wojnach.
Among them, we'll see wars and rumors of wars.
Powstanie bowiem naród przeciw narodowi i królestwo przeciw królestwu. Będzie głód i zaraza, a miejscami trzęsienia ziemi, lecz to wszystko jest dopiero początkiem boleści.
Just as a woman has to go through a period of suffering before she delivers a new life into the world, so planet Earth is going to have to go through 7 years of severe suffering before the new Messianic age is born in the world, when Messiah is here, ruling the world on behalf of God.
Tak jak kobieta musi znieść cierpienia, zanim wyda nowe życie na świat, tak ziemia przejdzie przez 7 lat udręki, zanim na świecie nastanie epoka mesjańska, w której pojawi się Mesjasz, władający światem w imieniu Boga. Niektórzy twierdzą, że w czasie ucisku wierzący będą zaglądać do Biblii w nadziei, że ich przymierze z Bogiem zapewni im ochronę.
We know in Exodus chapter 12 that the Israelites were spared from the angel of death by putting the blood over the lintel of the doorpost.
Wiemy z Księgi Wyjścia, że Izraelici uniknęli anioła śmierci, znacząc krwią nadproża i framugi swoich drzwi.
And there's lots of scripture that talk about God's people being sealed.
O ludziach pieczętujących drzwi mowa jest w wielu miejscach Pisma. Według Księgi Objawienia słudzy Boga otrzymają pieczęć, która pozwoli im przetrwać. Nie wyrządzajcie szkody ziemi, ni morzu, ni drzewom, aż opieczętujemy na czołach sługi Boga naszego. I usłyszałem liczbę opieczętowanych, 144 tysiące ze wszystkich pokoleń synów Izraela.
During the Great Tribulation, God is literally supernaturally protecting his people.
W czasie trybulacji Bóg w nadprzyrodzony sposób chroni swój lud.
People may think that after the rapture happens, they're doomed completely, and that's the end.
Ludzie sądzą, że po wniebowzięciu ich los będzie przesądzony, że to już koniec.
But it's really not.
Ale tak nie jest. Niektórzy wierzą, że w trakcie wielkiego ucisku żarliwi wyznawcy różnych religii osłonią się przed śmiercią swoją wiarą, jak tarczą, wiedząc, że ich zbawienie jest pewne. Według Biblii Antychryst odnajdzie i zniszczy każdego, kto go nie czci.
They may lose their earthly life during the tribulation hour because they may be marked by the Antichrist, but they will gain eternal life.
Stracą swoje ziemskie życie w godzinie ucisku, udręczeni przez Antychrysta, ale zyskają życie wieczne.